Szanowni Państwo, od 2 grudnia Wydział Kultury i Promocji Urzędu Miasta Żyrardowa ma nowego dyrektora, a został nim pan Arkadiusz Kopczewski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z którym dzisiaj właśnie będę rozmawiać na temat tego, jak mu się podoba Żyrardów, co może chciałby tutaj zmienić. To program gościnny. Ja nazywam się Dominika Dawidowicz. Zostańcie z nami. Panie dyrektorze, wiem, że pracował pan m.in. w Skierniewicach, w Wiskitkach. Teraz nadszedł czas na Żyrardów. Co dobrego i ciekawego może pan wnieść do naszego miasta?
Do miasta, które jest tak bogate w kulturę i tradycję, trudno jest wnieść coś nowego. Ja stawiam sobie za cel, żeby wnieść tutaj takie przekonanie wśród mieszkańców, wśród żyrardowian, że żyją naprawdę w przepięknej rzeczywistości, pełnej tradycji, pełnej historii, z której należy być dumnym. Poza tym warto pamiętać o tym, że miasto... Przez 8 ostatnich lat pracowałem w Skierniewicach, więc ta pauza taka między Żyrardowem, znaczy byłem w Żyrardowie, gościłem w tym mieście, robię tutaj zakupy, mieszkam niedaleko, natomiast <clears throat> nie widzę tego tak na co dzień. Natomiast łatwo wtedy zauważyć zmianę miasta. Przyjeżdża się na zakupy, wyjeżdża i koniec. Natomiast teraz jestem tutaj, patrzę i to miasto zmieniło się naprawdę kolosalnie, więc fajnie, że moim zadaniem jest mówienie o tym, jak fajnie to miasto wygląda, jak to miasto będzie wyglądało fajnie, bo jest kilka pomysłów, które no już najbliższy rok, rok Filipa Girarda, więc tutaj będzie na pewno dużo pracy dla mnie i dla jednostek kultury w mieście, żeby fajnie o tradycji właśnie, bo to słowo klucz chyba, które gdzieś tam cały czas w mojej głowie się kręci, jeżeli myślę o Żyrardowie, żeby wokół tej tradycji się kręcić i rozkręcić fajnie, fajnie to miasto.
Panie dyrektorze, a czy ja mogę zapytać w takim razie o pana taką zawodową historię? Wspominał pan już tutaj o tym, że 8 lat ostatnich pracował pan w Skierniewicach. No to w takim razie nasuwa się samo pytanie, cóż pan tam robił?
8 ostatnich lat to wyjątkowy czas dla mnie, to zdobywanie wyjątkowych umiejętności i doświadczeń w Biurze Prasowym Urzędu Miasta Skierniewice. Spotkałem tam fajnych, mądrych ludzi, którzy pokazali mi coś nowego w promocji, coś nowego w postaci zaangażowania w różne ciekawe formy prezentacji miasta, mówienia na ten temat, pokazywania wydarzeń.
Więc to 8 fajnych lat. Wcześniej wspominała pani redaktor o Wiskitkach. Przez półtora roku pracowałem w sąsiedniej gminie, również jako specjalista do spraw promocji, a jeszcze wcześniej rzecznik prasowy Urzędu Miasta w Skierniewicach, no i historia kilkuletnia w Radiu RSC między innymi.
Mhm. Które miejsce wspomina pan najcieplej?
Najcieplej? To chyba wspomniane Radio RSC, 4,5 roku fantastycznego odkrywania swojego głosu, odkrywania tego, że dziennikarstwo to jest coś przyjemnego, fajnego, nawet w takim wydaniu lokalnym, bo to fajny, taka rozpędówka do tego, co robiłem tak naprawdę potem. No i te ostatnie 8 lat w Skierniewicach. No i liczę, że ten miesiąc, który mam za sobą, to jest kolejny czas, który będę doskonale wspominał i pamiętał.
No właśnie, to jest tak z ciekawości zapytam. Powrócę do tej pracy radiowca. Doświadczenie nabyte podczas pracy dziennikarza radiowego przydaje się na przykład teraz właśnie, chociażby tutaj w Żyrardowie, na takim, a nie innym stanowisku?
4,5 roku w Radiu RSC to jest fantastyczny czas, bo pokazał mi, że ja mogę wyjść na scenę i mówić.
Mhm.
Pokazał mi, że mówienie do mikrofonu to nie jest coś strasznego, że nie należy się tego bać. Pokazał mi to, że halo, to naprawdę nie jest nic strasznego. Więc w momencie, kiedy ja zostaję dyrektorem Wydziału Kultury i Promocji Urzędu Miasta, no to siłą rzeczy muszę się gdzieś pokazywać. I kompletnie nie mam z tym najmniejszych problemów. Cieszę się, że mogę być wśród ludzi, że mogę do nich mówić, że mogę ich przede wszystkim słuchać, bo w pracy z radia zostało mi to przede wszystkim, że ja przede wszystkim słucham ludzi i chcę jak najwięcej informacji od nich zdobyć, tak żeby zbudować odpowiedni osąd rzeczywistości.
Czyli w charakterze osoby prowadzącej wydarzenia również pana zobaczymy.
Liczę na to. Z panią redaktor również. <laughs> W tandemie na pewno nam się uda.
Będzie mi bardzo miło. Panie dyrektorze, wspominał pan tutaj chociażby o tym roku de Girarda, tak? To 2025, rozumiem. Czy możemy uszczknąć troszkę rąbka tajemnicy? Jakie już macie plany, pomysły na ten rok jako Wydział właśnie Kultury i Promocji?
Jako wydział może nie, bardziej jako zespół, bo wokół roku Filipa de Girarda zawiązał się wyjątkowy komitet organizacyjny, w którego w skład wchodzą osoby doskonale znane w naszym mieście, które znają historię tego miasta, znają jego tradycje i to na nich będziemy budować, a moim zadaniem w Wydziału Kultury i Promocji, czy Centrum Kultury, czy Muzeum Lniarstwa jest obudowanie tego w ciekawe wydarzenia, wydawnictwa, które będą w przestrzeni miejskiej funkcjonowały przez nadchodzący rok.
Mhm. Okej.
Jeżeli chodzi o to przygotowania, do 15 stycznia mamy przygotowane czas na przesyłanie zgłoszeń przez wszystkie zaangażowane instytucje. Zresztą polecam Państwu wejść na stronę żyrardow.pl, gdzie pierwsze spotkanie jest już omówione, wskazani są członkowie komitetu i zarysowany kształt działań. Czekamy na zgłoszenia. Dostaliśmy już pierwsze propozycje tego, jak będzie wyglądał ten rok Filipa de Girarda we Francji, bo oczywiście nie może zabraknąć w Żyrardowie Lourmarin, czyli miasta rodzinnego Filipa de Girarda. Oni tam już przesłali kilka swoich propozycji bardzo ciekawych. Przede wszystkim najbardziej ciekawe w tym wszystkim jest to, że angażują dwie strony, tak? Czyli dzieciaki z Żyrardowa będą współpracowały z dzieciakami z Francji, między innymi spektakle teatralne, no rozmaite rzeczy przed nami, więc liczę, że będzie tego dużo, dużo więcej. I liczę też przede wszystkim, szanowni państwo, bo zwracam się tutaj do mieszkańców Żyrardowa, żebyście również się zaangażowali w ten rok. Zapraszamy do tego, żebyście, jeżeli macie swoje pomysły, swoje potrzeby, żeby zgłaszać się do mnie, do Wydziału Kultury i Promocji. Adres mailowy promocja@żyrardow.pl. Wszystkie Państwa propozycje będziemy rozważali wspólnie z członkami komitetu, tak aby ten rok wypełnić ciekawymi przedsięwzięciami. Oczywiście my coś zaproponujemy po 15 stycznia i to będzie ten taki szkielet, wokół którego będziemy pracowali, ale bardzo, bardzo gorąco liczę na to i na mieszkańców Żyrardowa przede wszystkim, że zaangażują się i tą swoją wyjątkową tradycję i unikalność w skali Polski i Europy będziemy w stanie pokazać.
Czyli rozumiem, przed wami jeszcze burza mózgów po prostu.
No tak, i żeby była burza mózgów, potrzebne są pomysły. No mamy swoje, jako wydział przygotowujemy tam już jakiś taki wstępny harmonogram tego, co możemy zaproponować. Centrum Kultury ma już swoje propozycje. No jest wiele rzeczy się dzieje, mniejszych, większych, które mam nadzieję każdy z mieszkańców odczuje na własnej skórze.
A w takim razie sam wydział. Czy jakieś pomysły, może innowacje już w tym 2025 roku czekają na mieszkańców Żyrardowa? Dzięki wam.
Innowacje, no na razie innowacje są bardzo urzędowe, nazwijmy to tak, bo
Ale pojawiło się więcej rolek na przykład, widziałam.
tak, no tak jak wspominałem, praca w mediach to jest dla mnie nowum. Ja odkrywam wiele różnych środków przekazu, między innymi internet, media społecznościowe to jest dla mnie jeden z najprostszych kanałów dotarcia do mieszkańców miasta.
A ważny, skuteczny?
Jak najbardziej.
Mhm.
Jeżeli treści są właściwe, jeżeli treści zawierają wartość, to każdy z mieszkańców, który ogląda media społecznościowe, na pewno na chwilę się zatrzyma przy tych materiałach, które udostępniamy i sprawią mu one radość, a przede wszystkim dostarczą wartościowych informacji. Bo pamiętajmy, że przekazywanie tych informacji to klucz, jeżeli chodzi o funkcjonowanie samorządu i Wydziału Promocji tak naprawdę, bo chciałbym, żeby ta promocja była przede wszystkim skierowana do mieszkańców miasta, żeby oni dobrze znali swoje miasto, dobrze widzieli, jak się zmienia, żeby odkrywali je, a kolejnym etapem będzie oczywiście, jeżeli my się czujemy dobrze we własnym gronie, to od nas bije fajne światło na zewnątrz, więc w ten sposób widzę promocję i mam nadzieję, że uda się właśnie w taki sposób ją budować. Zmieniamy na pewno nazwę, jeżeli chodzi o wydział.
Proszę.
To taka ciekawostka już jest dostępna w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Miasta Żyrardowa. Wydział Informacji, Promocji i Kultury. Właśnie dlatego informacji i kultury.
Wydział Informacji i Promocji Kultury. W tej kolejności.
Dokładnie w tej. I w tej kolejności też, zresztą jak pani redaktor zauważyła, chcemy iść, czyli przede wszystkim informować, pokazywać miasto i mówić na temat tego, jak się zmienia.
Najciekawszy budynek w Żyrardowie?
O, trudno mi powiedzieć. Trudno mi powiedzieć, bo ogromnie się cieszę, że pracuję teraz w kantorze.
No właśnie, to miało być kolejne pytanie. Jak się urzęduje w kantorze? <laughs>
Przecudowny obiekt, pamiętam go sprzed lat, kiedy tutaj jeszcze właśnie z mikrofonem Radia RSC przyjeżdżałem. Wchodząc do sąsiedniego starostwa, mijałem tam budynek po prostu zawsze z takim wielkim ojejku, jaki piękny obiekt, dlaczego on nie funkcjonuje w przestrzeni publicznej, tak? Dlaczego nie jest ogólnodostępny i tamten rok i grudzień w tym roku pozwala mi poznać go z zupełnie innej perspektywy. Ale tak naprawdę osada fabryczna, jako cały kompleks budynków, to jest dla mnie coś niesamowitego. Ja tu zawsze ostatnio z powodów kolokwialnych, bo samochód u mechanika, muszę przyjeżdżać do Żyrardowa pociągiem i przez osadę przechodzę idąc od tamtej strony. I ja po prostu to jest dla mnie magiczny moment, kiedy idę rano, mijam budynki zasnute mgłą, ale one w każdym świetle, w każdej pogodzie, w każdym nastroju tak naprawdę wyglądają inaczej, więc no, żyrardowska cegła po prostu.
To proszę mi jeszcze na koniec powiedzieć, jesteśmy przed świętami Bożego Narodzenia, czego można wydziałowi i panu dyrektorowi na te nadchodzące święta życzyć?
Na nadchodzące święta i Nowy Rok. Trudno powiedzieć, ale na pewno chciałbym, żeby rok Filipa de Girarda został zapamiętany wyjątkowo w naszym mieście. Więc tutaj chciałbym sobie życzyć i sobie, i Żyrardowianom, i przede wszystkim swojemu zespołowi, bo jest nas czworo w Wydziale Kultury, żebyśmy osiągnęli coś fajnego i coś, co zostanie zapamiętane. Żeby się nic po drodze nie wykrzaczyło, mówiąc kolokwialnie też, bo wiadomo, że najtrudniej radzić sobie w sytuacjach, kiedy coś nas zaskakuje. I żeby tych zaskoczeń było po prostu jak najmniej.
To ja tego życzę oczywiście. Szanowni Państwo, a Państwu przypominam, moim i Państwa gościem był dzisiaj pan Arkadiusz Kopczewski, dyrektor Wydziału Informacji, Promocji i Kultury.
Ale to dopiero od 1 stycznia.
Od 1 stycznia Urzędu Miasta Żyrardowa. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie i do usłyszenia.